Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj Wam przedstawię owada, który robi wszystko, żeby go nie było widać. Mowa o patyczaku rogatym. Zaczynamy! Patyczaki swoim wyglądem przypominają patyki. To najczęściej wybierane owady do hodowli, ze względu na małe wymagania. W naturalnym środowisku żyją na liściach eukaliptusa. Patyczaki rogate można spotkać w Wietnamie, a inne ich odmiany żyją także w Indiach czy Australii. Owady te żywią się wyłącznie zieleniną i całe swoje życie spędzają wśród liści. Uwielbiają się wspinać i maskować na gałęziach. Nie mają też dużych wymagań, jeśli chodzi o temperaturę. Warunki około 20-23 stopni są dla nich idealne. Aby patyczak swobodnie zrzucił co jakiś czas swój pancerz, czyli wylinieć, potrzebuje większej wilgotności, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Jak już wspomniałem na wstępie, owady te lubią zielone liście. Oczywiście nie jedzą wszystkiego, co ma ten kolor. Najodpowiedniejsze dla nich są liście jeżyn, malin czy też róży. O ile wiosną i latem dostęp do tych roślin jest bardzo łatwy, a tyle zimą trzeba się troszkę nagimnastykować, ale na szczęście w lasach znajdziecie zimozieloną jeżynę, więc nie będzie problemu z zapewnieniem im pożywienia. W moim terrarium mieszka obecnie około 60 patyczaków i mają się całkiem nieźle. Oczywiście dla takiej ilości owadów koniecznie jest posiadanie odpowiedniej wielkości terrarium. Nie martwcie się, bo zaczynając swoją przygodę z tymi owadami, wystarczy Wam większy pojemnik. Zresztą zaraz opowiem Wam dokładnie jaki. Na przykład dla 4 osobników wystarczy terrarium 30 na 30 na 30 cm, czyli taka kostka. Im większa ilość owadów, tym terrarium powinno być większe. Każde terrarium powinno mieć odpowiednią wentylację, dzięki której nie będzie w nim osiadała pleśń, a te owady są szczególnie na nią wrażliwe i może im bardzo zaszkodzić. Przygotowane terrarium należy wypełnić gałązkami i świeżym pożywieniem. Pamiętajcie, że te owady lubią wilgotność, więc musicie mieć w pobliżu spryskiwacz z wodą.
Odpowiednia wilgoć w pojemniku pomoże im dobrze wylinieć. Na podłoże śmiało możecie zastosować ręczniki papierowe. Takie rozwiązanie jest naprawdę bardzo fajne, bo łatwo je wymienić na świeże. Oczywiście doskonale sprawdza się też torf, który znajdziecie w sklepie zoologicznym. Przy wyborze tego drugiego rozwiązania koniecznie musicie kontrolować jakość wentylacji, by na podłożu nie powstawała pleśń, o której wcześniej wspomniałem. Bardzo fajna informacja dla tych, którzy chcieliby mieć małe patyczaki w swojej hodowli. Młode wykluwają się po około 3 miesiącach, a przygotowanie inkubatora jest banalnie proste. Do małego pojemniczka nalewamy wodę, na jego wierzch nakładamy gazik, a na nim jajka patyczaków. Później już tylko z cierpliwością czekamy na maluchy. Zresztą przypomniało mi się, jak pierwszy raz wykluły mi się młode patyczaki. Oj, uwierzcie mi, że okrzyki radości słyszeli chyba wszyscy sąsiedzi w okolicy. Młode patyczaki karmimy liściami malin i jeżyn. Jak sami widzicie, patyczaki to mało wymagające owady i śmiało można od ich hodowli zacząć przygodę w świecie terrarystyki.
Mam nadzieję, że zaciekawił Was mój filmik. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, mała informacja, że na kanale też jest filmik o liśćcach, więc koniecznie go zobaczcie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!